Z Ewangelii według świętego Mateusza. Odchodząc stamtąd, Jezus ujrzał człowieka siedzącego w komorze celnej, imieniem Mateusz, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu grzeszników i celników i siedzieli wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Dzisiaj, kiedy pragniemy w tym dniu kapłańskim również modlić się o nowe święte powołania, dziękując Panu Bogu również właśnie za tych, których powołał, chciałem w paru słowach podzielić się z Wami tym swoim doświadczeniem również tego powołania kapłańskiego. Jako mały chłopiec byłem ministrantem w kościele, ale nigdy nie odczuwałem jakiegoś takiego powołania do tego, żeby być kapłanem. Myślałem, że moim powołaniem będzie założenie rodziny, aby mieć żonę, żeby mieć dzieci, żeby w ten sposób żyć, tak jak zbawia się większość ludzi w takiej formie życia. Ale chciałoby się powiedzieć, że tę Ewangelię, którą przed chwilą usłyszeliśmy, że Bóg przychodzi, aby powoływać grzeszników, że tego właśnie doświadczyłem w swoim życiu, że Pan Bóg przyszedł i powołał mnie. I właśnie był to dla mnie taki bardzo zaskakujący moment, ponieważ nigdy nie miałem siebie za świętego. Byłem normalnym chłopakiem, można powiedzieć też takim trochę łobuziakiem.
Bardzo lubiłem przygody, lubiłem taniec, spotkania z innymi ludźmi i jakoś w ogóle mi to nie przyszło nigdy nawet do głowy, że Pan Bóg mógłby, chciałby powołać mnie, abym został Jego kapłanem. I dlatego w momencie powołania, kiedy wówczas miałem 19 lat, nie ukrywam, że byłem bardzo zaskoczony, ponieważ w moim życiu to był faktycznie taki jeden moment, chciałoby się powiedzieć, jak Jezus, który przechodzi obok Mateusza, mówi: wstań, chodź za mną, zostaw to wszystko, czym się zajmujesz, jakie jest twoje życie, ty to wszystko po prostu zostaw, chodź za mną. I muszę wam powiedzieć, to może nie jest jakoś wiele lat, ale upłynęło już 20 lat od czasu, kiedy zostałem wyświęcony na kapłana, a prawie 28 od momentu, kiedy Pan Bóg mnie powołał. I pamiętam, kiedy właśnie przyszedł ten moment powołania, to lękałem się dwóch rzeczy. Pamiętam, taki lęk w sobie miałem. Mianowicie zastanawiałem się, bo kandydaci do kapłaństwa przechodzą najpierw 7-8-letnie studia, czas przygotowania, nowicjat, postulat, potem studia. Jest to taki długi czas, w którym również intelektualnie i duchowo przygotowujemy się do posługi kapłańskiej. I zadałem sobie pytanie, a co się stanie, jeżeli w czasie tych studiów okaże się, bo na studiach musimy poznać całą naukę Kościoła dotyczącą moralności, dotyczącą życia. I zadałem sobie takie pytanie, co się stanie, jeżeli w czasie tych studiów okaże się, że jestem zaproszony, aby wierzyć w jakąś prawdę wiary, którą uczy nas święty Kościół od Pana Boga, ale to Kościół nas uczy, że będę zaproszony, aby wierzyć w jakąś prawdę wiary, z którą się nie zgadzam. I chcę wam powiedzieć, że byłem właśnie zdumiony, jak w czasie studiów teologicznych, kiedy z semestru na semestr przychodziły nowe, nowe przedmioty, kiedy przychodziły również nowa materia do uczenia się, że widziałem, że jest zupełnie na odwrót. Mój lęk całkowicie topniał, aż w końcu zginął. Dlaczego? Bo zobaczyłem, że faktycznie to, czego uczy Kościół, te również normy prawne, moralne, które Kościół przekazują, że są niesamowite spójne, że tam jest jedna myśl, mianowicie Boża miłość Boga do człowieka. I to przekłada się potem na jakieś normy prawne, kodeks prawa kanonicznego, normy moralne, które mówią, ale myśl jest jedna. I dlatego zobaczyłem, że tego nie trzeba się lękać, Że począwszy od 10 przykazań, które Pan Bóg przekazał przez Mojżesza narodowi wybranemu, a potem przez inne przykazania właśnie, że jest niesamowita wielka spójność. Tą spójnością jest miłość Boga do człowieka. I dlatego właśnie tak w miarę studiowania widziałem, jak jestem coraz bardziej szczęśliwy i coraz bardziej spokojny. Dlaczego? Aha, że ja będę mógł z ambony głosić to, w co wierzę. Że nie muszę mówić tutaj jakichś prawd, z którymi bym się nie zgadzał, a które byłbym zaproszony, żeby głosić jako kapłan do ludzi, do których zostałem posłany. To był mój pierwszy lęk. A drugi lęk, zastanawiałem się nad tym, mówię, no tak, przecież kapłan codziennie sprawuje Eucharystię. Przecież kapłan też czasami godzinami spowiada. A jak mi się to kiedyś wszystko znudzi? No bo wiecie, czynności powtarzane każdego dnia. I pamiętam, zastanawiałem się, jak to będzie, jak, przepraszam za to słowo, jak znudzi mi się odprawianie mszy świętej. To zawsze Pan z wami, to zawsze czytanie Słowa Bożego, to są podobne prefacje, modlitwy eucharystyczne. Myślę, że wy, którzy jesteście często w Kościele, też niektóre już znacie na pamięć, <laughs> prawda? I rodziło się we mnie właśnie takie pytanie, ja nie znałem odpowiedzi na nie, ale był we mnie pewien lęk. Mówię, co się stanie, jak mi się to znudzi? A przecież będę, przepraszam za słowo, musiał to robić do końca swojego życia. Odprawiać mszę, spowiadać ludzi. I chcę wam właśnie, chciałem zaświadczyć wobec was o takiej niesamowitej miłości Boga, którą doświadczam. I chcę wam powiedzieć, że odkrywam, jestem biednym człowiekiem, jestem słaby, jestem grzesznikiem. To jest prawda o mnie. Ale chcę wam powiedzieć, że widzę, jak sprawowanie sakramentów, sakramentu pokuty i pojednania, co jest niesamowite. Bo wiecie, móc przebaczyć komuś grzechy na ziemi, to jest niesamowite. Że Pan Bóg zostawił w Kościele władzę przebaczania grzechów. Ja też jestem grzesznikiem, ja się spowiadam co 2 tygodnie, ale jak przychodzą do mnie ludzie, to ja się myślę, kim ja jestem? Że Pan Bóg mnie, grzesznikowi, dał łaskę, że przychodzi do mnie skruszony człowiek, ja mu mogę przebaczać grzechy. To jest coś niesamowitego. A potem, jak właśnie przychodzi odprawianie Eucharystii, to chcę wam powiedzieć właśnie, że tego doświadczam, że to jest coraz bardziej ciekawe, przepraszam za to słowo, ale ono właśnie jest adekwatne. To jest coraz bardziej jakby interesujące. Dlaczego? Bo tam naprawdę jest żywy Bóg.
W czytaniu Pisma Świętego, w tym Słowie, które przychodzi codziennie na Eucharystię, ono jest zawsze inne. Tam jest żywy Bóg, który przychodzi z miłością i dlatego minęło 20 lat, jak codziennie odprawiam Eucharystię, czasami dwie, czasami trzy, jeżeli jest taka potrzeba. Nie mówię, że nie ma w tym trudu. Oczywiście, że jest czasami, jest zmęczenie, jest ból głowy, są jakieś roztargnienia. Ale widzę, że to jest tajemnica, że to jest zawsze spotkanie z Bogiem. To nie jest jakiś rytuał, oczywiście ma taką formę, ale jest spotkanie z Bogiem. I dlatego właśnie w swojej kruchości, w swojej grzeszności chciałem podzielić się z wami taką radością, którą noszę, myślę sobie, Boże, ja bym sobie takiego pięknego życia nie wymyślił. Jakbym miał pisać scenariusz swojego życia. Miałem różne pomysły na swoje życie, ale bynajmniej nie taki pomysł, żeby zostać kapłanem. I właśnie czasami myślę, patrząc też, jak wygląda moje życie, które mieszkam na parafii, więc to życie jest też wpisane, tak jak tutaj, posługa braci w pogrzeby, chrzty, śluby, odprawianie codziennej Eucharystii, wystawienia, spowiedzi, taki zwykły rytm i czasami jest tego też dużo i myślę sobie, Boże, jaką jest łaską, jaką jest łaską, że ja grzesznik, który naprawdę nie zasługiwałem na to, na tak piękne życie, że Ty powołujesz, że jest taka forma życia, jak bycie kapłanem, że Pan Bóg powołuje właśnie, że Pan Bóg nas zaprasza, bo zobaczcie, to jest niesamowicie, przecież Pan Bóg mógłby, przepraszam za słowo, inaczej wymyśleć sobie Kościół. Nie wymyśleć Kościoła, że byliby w nim kapłani, którzy sprawują Eucharystię, rozdają Jego ciało, którzy spowiadają, przebaczają Jego grzechy. Pan Bóg to mógł jakoś inaczej wymyśleć, nie wiem jak. Może przez aniołów przebaczałby nam grzechy, a Pan Bóg tak nie chciał. Pan Bóg chciał właśnie powierzyć swój Kościół, to jest tajemnicą, właśnie w nasze ręce. Oczywiście my jako prezbiterzy jesteśmy zaproszeni, aby mieć swego rodzaju misję pasterską, misję nauczania, swego rodzaju misję przewodzenia, ale Pan Bóg powierzył Kościół w ręce nas wszystkich, bo to my jesteśmy Kościołem. I właśnie dzisiaj z tego miejsca, wobec tego Jezusa Chrystusa, który jest tutaj obecnie w Najświętszym Sakramencie, naprawdę pragnę Boga też błogosławić i dziękować Mu za to powołanie, którym mnie, biednego grzesznika, obdarzył. Właśnie za powołanie, w którym można sprawować Jego sakramenty, udzielać Komunii Świętej. Ostatnio Przedzwoniono do mnie, abym w trybie, że tak powiem, pilnym udał się do pewnej chorej kobiety w domu, przyniósł sakramenty, komunię świętą, udzielił namaszczenia, wspólnie pomodliliśmy się, a później, 3 dni później, byłem zaproszony, aby poprowadzić jej pogrzeb. I byłem poruszony tym właśnie, że Pan Bóg mi pozwolił, że mogłem pójść też i udzielić jej tych sakramentów. Byłem też bardzo wdzięczny Panu Bogu, kiedy też w swoim wielkim miłosierdziu pozwolił mi, że też sam mogłem udać się do szpitala, gdzie leżał mój tato w zeszłym roku i również udzielić mu tego rozgrzeszenia przed śmiercią. Z taką wielką wdzięcznością właśnie za dar życia, że to przecież przez rodziców otrzymujemy życie. I sobie pomyślałem, jak wielką jest łaską, że mogę właśnie mojemu tacie na tą drogę, która będzie tą ostatnią drogą, właśnie również ja udzielić tego sakramentu odpuszczenia grzechów. Bo taki jest Bóg. Bóg jest właśnie miłością. Bóg w swojej wielkiej dobroci przychodzi, aby dzielić się z nami tą swoją miłością. Czyni to przez nas ręce niegodnych kapłanów, bo my jesteśmy, mam tego ja świadomość, jak patrzę na siebie, jestem też zgorszony sobą, patrząc jak jestem słaby, jak jestem grzeszny. Właśnie, że ta miłość Boża się wylewa, że miłość jest dobra, że Bóg jest dobry, że kocha nas. Dlatego taka prośba również właśnie z naszej strony kapłanów do Was, abyście modlili się za nas, bo naprawdę jesteśmy słabi, jesteśmy grzeszni, bardzo potrzebujemy Waszej modlitwy, Waszej miłości. I Bogu właśnie niech będą dzięki za tę wspólnotę Kościoła, którą daje nam Bóg. Kontynuujmy to nasze modlitewne nabożeństwo właśnie błogosławiąc dobrego Boga za powołania i prosząc o to, aby Bóg posyłał kolejnych żniwiarzy na swoje żniwa.